Ostatnio szukaliśmy nowego mieszkania dla Jasperiny, więc czas je obejrzeć. Najpierw outfit. Nie wiem, czy mogę nagrywać, ale postaram się nagrać cokolwiek. No to jedziemy. Teraz mieszkanie mega w centrum, ale głośno! Mega ładne osiedle. Wszędzie są wózki. Red flag. No ogólnie mega ładne i ma wielkie okna. Ale uwaga, hit. Ma wannę. I ten widok. Teraz Praga Południe. Musimy przejść takim przejściem. Zapowiada się dobrze. Ej, ktoś się chyba bił. Red flag. Dzień dobry. Dziękuję bardzo. To mieszkanie to był jeden wielki red flag. Teraz mieszkanie na Woli. Pani już jest spóźniona 8 minut. Red flag. Ale zobaczcie, jak tu jest ładnie. No mógłbym tu zamieszkać. Ej, jest kartka. Uwaga, złodzieje. Red flag. Intensywne nie.